Fundacja Akademia Antykorupcyjna chciała dzisiaj Państwu przedstawić film edukacyjny dotyczący normy I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa System zarządzania działaniami sygnalistów. Zadanie to realizowane jest w ramach projektu Aktywne Społeczeństwo Obywatelskie i finans-, sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich nowefio na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Norma I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa dotyczy wytycznych ustanowienia, wdrożenia, utrzymania i doskonalenia systemu zarządzania działaniami dotyczącymi sygnalistów. Norma zachęca, ułatwia zgłoszenie wszelkiego rodzaju narzu-, nadużyć, wspiera i wspomaga ochronę sygnalistów, zapewnia właściwe i terminowe rozpatrywanie zgłoszeń, poprawia kulturę organizacyjną i zapobiega nieprawidłowościom, umożliwia szybkie zidentyfikowanie i możliwość rozwiązania powstałych problemów, przyczynia się do zapobiegania strat wizerunkowych. Zapewnia również zgodność z politykami, procedurami, regulacjami prawnymi. Skupia personel zaangażowany w budunie, w budowanie kultury wartości. Pokazuje otoczeniu zewnętrznemu chęć budowy efektywnych praktyk zarządzania. Buduje ponadto zaufanie do własnej organizacji. Pokazuje zaangażowanie kierownictwa w zakresie zapobiegania wszelkiemu, wszelkiego rodzaju nieprawidłowościom. Zachęca pracowników, interesariuszy do korzystania z ustanowionych systemów zgłoszeń. Ogranicza i zapobiega niewłaściwemu, szkodliwemu traktowaniu sygnalistów. Zachęca do tworzenia kultury otwartości, przejrzystości i odpowiedzialności. Jest dostosowana do różnych wielkości, charakteru i złożoności organizacji. Wspomaga istniejące polityki i procedury informowania o nieprawidłowościach. Norma zawiera kilka takich podstawowych elementów, o których chcieliśmy dzisiaj Państwu powiedzieć. Po pierwsze, mówi o organizacji. Organizacja, która wdraża normę I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa, powinna dostosować ją do własnych cech organizacji, do wielkości, do struktury, do lokalizacji i obszarów w których nasza organizacja działa, do charakteru, kultury, skali i złożoności działalności naszej organizacji. Uwzględnia się również charakter i potrzeby personelu, model biznesowy organizacji, podmiotu, nad którymi organizacja sprawuje kontrolę oraz podmioty sprawujące kontrolę nad organizacją, współpracowników biznesowych naszej organizacji, narażenia organizacji na działania interesu publicznego, obowiązków ustawowych, regulacyjnych, umownych i innych, które organizacja musi spełniać. Po drugie, system zarządzania działaniami sygnalistów powinien wspierać wszystkie etapy zarządzania informacjami od nich. A mianowicie, po pierwsze, na etapie otrzymywania zgłoszenia o nieprawidłowościach system zarządzania działaniami sygnalistów powinien określać, w jaki sposób można przekazać informację, jak ją udokumentować. Po drugie, na etapie analizy informacji system zarządzania sygnalistami powinien określić proces oceny otrzymanych informacji, w tym takie aspekty jak priorytety, kompletność, przydatność informacji. Jednocześnie system zarządzania powinien przewidywać ocenę ryzyka szkody dla sygnalistów. Po trzecie, w odniesieniu do procesu weryfikacji informacji system zarządzania powinien przewidywać bezstronne i terminowe postępowania wyjaśniające, a także właściwe i skuteczne środki ochrony sygnalistów. Te środki powinny zapobiegać i ograniczać, a także ewentualnie rekompensować szkodę. I po czwarte, system na etapie zakończenia postępowania wyjaśniającego system zarządzania powinien określać jednolite zasady informowania o wynikach oraz formułowania zaleceń i wydawania decyzji. Wnioski i zalecenia powinny być wykorzystane do raportowania zarządczego, do poprawy funkcjonowania organizacji. Norma mówi też o szczególnej roli kadry zarządzającej. Zaangażowanie kadry kierowniczej, która odpowiada za wyznaczanie celów i monitorowanie efektywności systemu zarządzania sygnalistami, za zatwierdzanie polityki informacyjnej organizacji w zakresie informowania o nieprawidłowościach i systemie zgłoszeń od sygnalistów, Przyjęcie polityki i system zarządzania sygnalistami, okresowy przegląd i analizy nie tylko otrzymanych informacji, ale również funkcjonowania całego systemu zarządzania sygnalistami. Zapewnienie przydzielenia odpowiednich zasobów niezbędnych do skutecznego funkcjonowania systemu zarządzania sygnalistami. Sprawowanie odpowiedniego nadzoru nad wdrożeniem, integralnością i poprawą systemu zarządzania sygnalistami w naszej organizacji. Zapewnienie, aby system zarządzania osiągał zamierzone rezultaty. To właśnie dzięki zaangażowaniu kadry kierowniczej występuje tutaj ta szczególna rola, która ma przyczynić się do sukcesu wdrożenia normy I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa. Po czwarte, skuteczny system zarządzania działaniami dotyczącymi sygnalistów ma zapewnić, że system zarządzania osiągnie zamierzone wyniki, zachęca i ułatwia zgłoszenia, wspiera i chroni sygnalistów, zapewnia właściwe i terminowe rozpatrywanie zgłoszeń, poprawia kulturę organizacyjną i zmniejsza ryzyko nadużyć, zapobiega lub ogranicza niepożądane skutki, wymaga kompetentnego personelu przestrzegającego zasad etycznych, wymaga również budowania świadomości i szkoleń, ciągłego doskonalenia. Edukacja, informacja i szkolenia. Zgodnie z normą szkolenia powinny obejmować następujące elementy: zasady systemu zarządzania działaniami sygnalistów danej organizacji, polityki, procesy, procedury, narzędzia wykorzystywane do współpracy z sygnalistami, jak rozpoznawać nadużycia lub inne nieprawidłowości, w jaki sposób i komu mogą być zgłaszane wszelkie pytania czy też nadużycia, w jaki sposób zgłoszenia sygnalistów mogą pomóc w zapobieganiu, unikaniu i ochronie organizacji przed istniejącymi zagrożeniami. Szkolenia również powinny obejmować informacje na temat zasad współpracy, wsparcia dostępnych zasobów, zagrożenia i konsekwencje. Pokazanie ich jest bardzo istotne w ramach procesu szkolenia. Bezpieczeństwo sygnalistów, poufność ich danych, skutki niezgłoszenia nadużyć, konsekwencje z tego wynikające, zasady dostępu do informacji o pomocy prawnej dla potencjalnych sygnalistów, Pokazywać powinny szkolenia również kodeksy, polityki, inne regulacje wewnętrzne dotyczące syste-, sytuacji sygnalistów w danej organizacji. Edukacja, informacja, szkolenia to jest element bardzo istotny dla zapewnienia skuteczności podejmowanych działań zgodnie z normą I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa. Kanały zgłoszeniowe dla sygnalistów jest to kolejny element, który chcieliśmy przedstawić, jakie wymagania ma norma w tym zakresie. Organiz-, norma mówi mianowicie w ten sposób. Organizacja powinna ustanowić, wdrożyć, identyfikować, informować i pokazywać widoczne, dostępne, bezpieczne kanały zgłoszenia dla sygnalistów. Widoczne i dostępne oznacza, że sygnaliści mogą łatwo znaleźć i korzystać z dostępnych kanałów raportowania. Kanały zgłoszeniowe powinny być utrzymane. Co najmniej powinien być ustanowiony jeden kanał zgłoszeniowy, odrębny od dotychczasowej hierarchii zarządzania informacją. Kanały zgłoszeniowe mogą być alternatywnymi wewnętrznymi kanałami raportowania lub kanałami raportowania, które są obsługiwane przez zewnętrznego dostawcę usług informowania o nieprawidłowościach. Typowe metody otrzymywania zgłoszeń od sygnalistów mogą obejmować rozmowy osobiste, korzystanie z zewnętrznych lub wewnętrznych linii telefonicznych, internetowych, online, e-maili, zgłoszenia za pośrednictwem aplikacji cyfrowych lub mobilnych, a także tradycyjne, tradycyjną korespondencję pocztową lub wewnętrzne skrzynki wrzutowe. To są mniej więcej wymagania, które, o których mówi norma I S O trzydzieści tysięcy jeden. Kolejny element bardzo istotny to jest, to są praktyczne aspekty oceny zgłaszanych informacji, kwestie do rozstrzygnięcia. Czy nadużycie zgłoszono w ramach polityki informowania o nieprawidłowościach? Jeśli nie, czy należy go rozpatrywać zgodnie z inną procedurą lub zająć się w nią inny sposób? Czy nieprawidłowość jest przestępstwem? Czy zgłoszenie należy skierować do organów ścigania lub innych właściwych organów? Czy istnieje bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia, bezpieczeństwa?
Czy istnieje pilna potrzeba zabezpieczenia ochrony dowodów przed usunięciem lub zniszczeniem? Czy istnieje ryzyko dla funkcjonowania organizacji i strat reputacyjnych? Czy kwestie, które są przedmiotem dochodzenia, mogą wpłynąć na ciągłość działania naszej firmy? Czy może istnieć zainteresowanie mediów dokonanych zgłoszeniem? W jaki sposób zapewnić zaufanie, ochronę sygnaliście, bezstronność podejmowanych działań? Czy jest możliwość uzyskania kolejnych informacji potwierdzających nadużycie? Jaki jest charakter zgłaszanych nieprawidłowości? To jest typ, częstotliwość występowania, rodzaj osób zaangażowanych w nadużycia. Jakie jest prawdopodobieństwo zgłoszenia informacji poza organizacją? Czy nieprawidłowość wcześniej była już zgłaszana innymi kanałami, czy też to pierwsze zgłoszenie jest? W jaki sposób sygnalista uzyskał informacje? Czy informacje uzyskał z pierwszej ręki, czy też o nich tylko słyszał od innych kolejnych osób? Czy jest tak zwanym świadkiem ze słyszenia tylko i wyłącznie? Te wszystkie aspekty, o których teraz mówiliśmy, one są bardzo istotne dla przygotowania skutecznego i efektywnego systemu przyjmowania zgłoszeń od sygnalistów. Wsparcie i ochrona sygnalistów, bardzo istotny element, o którym mówi norma I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa. Sygnalista powinien mieć zapewnioną ochronę i praktyczne wsparcie, które powinno rozpoczynać się natychmiast po otrzymaniu zgłoszenia. Ochrona i wsparcie powinno być kontynuowane przez cały okres funkcjonowania sygnalisty, nie tylko w trakcie prowadzonego postępowania wyjaśniającego, ale również po jego zakończeniu. Organizacja powinna chronić sygnalistów przed działaniami odwetowymi wynikającymi ze zgłoszenia, czy to wewnętrznego, czy też do organów zewnętrznych. Polityka danej organizacji powinna jasno stwierdzać, że dąży do zidentyfikowania, że dążenie do zidentyfikowania sygnalisty lub wszelkiego rodzaju zachowań na szkodę w związku ze zgłoszeniem przez sygnalistę nie jest tolerowane, jest niedopuszczalne i jest zagrożone sankcją karną.
Ochrona sygnalisty polega na podejściu, na podjęciu wszelkich racjonalnych kroków w celu zapobieżenia wystąpienia jakiejkolwiek szkody, czy też różnego rodzaju działaniom odwetowym. Ochrona sygnalistów przed działaniami odwetowymi jest kluczowym elementem do tego, żeby w ogóle mieć zgłoszenia od sygnalistów. Jeżeli nie będziemy chronili od sygnalistów, możemy mieć sytuację, sygnalistów, możemy mieć sytuację, że osoby, które pracują u nas, będą się obawiały dokonać jakiejkolwiek, jakiegokolwiek e, zgłoszenia. Praktyczne wsparcie sygnalisty może mieć formę zarówno wsparcia fizycznego, emocjonalnego, finansowego, prawnego czy też reputacyjnego. Za zapewnienie wsparcia i ochrony odpowiedzialna jest kadra zarządzająca. Dlatego też na poprzednich elementach, na poprzednich slajdach pokazywaliśmy to, co jest istotne. Ta kadra kierownicza, kadra zarządzająca ma decydujący wpływ na to, co i jak zostanie przygotowane, tak aby system ochrony sygnalistów, system zgłaszania nieprawidłowości przez sygnalistów był systemem efektywnym. Szanowni Państwo, zapraszamy do współpracy. Nasz mail info akademia antykorupcyjna kropka p l, strona internetowa w w w kropka akademia antykorupcyjna kropka p l lub też telefon. Prowadzimy wszelkiego rodzaju działania. Jesteśmy otwarci na współpracę w każdym aspekcie dotyczącym czy to normy dotyczącej działalności sygnalistów, czy też wszelkiego rodzaju innych aspektów funkcjonowania sygnalisty w naszych organizacjach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.